Cześć, dzień dobry. I mamy to Tour de Pologne 2025 za nami, wygrany przez Brandona McNulty'ego z drużyny UAE. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. Tour de Pologne jest najważniejszym wydarzeniem w kolarstwie dla polskich kibiców niewątpliwie. I był nie najważniejszym, ale w końcu, tak, w końcu Tour de Pologne był jakimś wydarzeniem dla szerszej publiczności. Newsy z Tour de Pologne pojawiały się na Cycling News, pojawiały się na innych portalach kolarskich, na kanałach Eurosportu, na TNT Cycling, czyli na anglojęzycznym kierowanym dla rynku na wyspach Eurosporcie. Co więcej, były tam niezłe wyświetlenia, zatem fajnie, no duża zasługa po prostu tutaj decyzji o tym, aby Tour de Pologne do Eurosportu powrócił. Kwestia też istotna, to znaczy to był dobry termin. <laughs> W końcu Tour de Pologne nie pokrywał się z innymi ważnymi imprezami, nie został przykryty przez Tour de France, przez Tour de France kobiet, przez Clasica San Sebastian. Udało się, tak, to okienko, malutkie okienko atencji w napchanym po prostu kalendarzu, który jest no, wypełniony po brzegi teraz. Kolarstwo nie zasypia nigdy, kolarstwa jest bardzo, bardzo dużo i to malutkie okienko atencji. Ja nie mówię, że Tour de Pologne tegoroczny był <laughs> wydarzeniem na skalę światową, bo oczywiście nie był, bo nie jest tym najważniejszym wyścigiem, ale właśnie to niewielkie okienko między Tour de France kobiet a Vueltą spowodowało, że znalazło się miejsce dla Tour de Pologne w szerszych mediach. Co więcej, i to jest istotne, te relacje na TNT Cycling, skróty, miały naprawdę, mają, tak, bo <laughs> są tam cały czas, będą tam na zawsze, o ile oczywiście polityka korporacyjna nie zdecyduje inaczej, mają po wysokich kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń. To są dobre wartości. W związku z tym ktoś <laughs> na świecie na tym Tour de Pologne się interesował, więc to jest duży plus. <laughs> To jest duży plus i w końcu, bo no, różne oczywiście są głosy na temat Tour de Pologne, ale wyścig był w porządku. Dobrze wiecie, że ja zawsze staram się być fair wobec zawodników, wobec wyścigów, wobec tego, co się działo. Chcę być również fair wobec Tour de Pologne, zawsze jestem fair wobec Tour de Pologne. Często będąc fair oznacza to bycie krytycznym. W tym roku było okej. <laughs> Kropka. W zasadzie w tym momencie mógłbym skończyć, mówiąc, że wygrał McNulty i mówiąc, że było okej.
No bo właśnie to jest taki wyścig, to nie jest ten wyścig z grupy tygodniówek najważniejszych, najbardziej prestiżowych, mimo że jest stary, mimo że ma sporo historii, no to on jest w tej drugiej i pół lidze <laughs> tych tygodniowych etapówek i gdyby on nie był w Polsce, gdyby nie to, że polska publiczność, że wy jesteście nim zainteresowani, to z pewnością nie relacjonowałbym go codziennie tak obszernie, no bo jednak codziennie pisałem tam 3-4 tysiące znaków na temat tego, co wydarzyło się Tour de Pologne. Krótko mówiąc, na temat Renewi Tour, czyli turu w Beneluxie, belgijsko-holenderskiego, no nie będę robił tyle materiałów, być może nie będę z niego robił materiałów w ogóle, a Renewi Tour i Tour de Pologne są na tym samym poziomie, jeśli chodzi o obsadę, jakość listy startowej i jakby znaczenie dla przebiegu sezonu. Być może Renewi Tour ma większe nawet znaczenie dla przebiegu sezonu, chociaż realnie to są wyścigi na tym samym poziomie. To są wyścigi, którymi interesują się koneserzy, <laughs> które są naprawdę dla takich die hard fanów kolarstwa, którzy dodatkowo jeszcze nie są zmęczeni sezonem, no bo tych wydarzeń w kolarstwie jest multum. Jesteśmy po szczycie zainteresowania na świecie. Ten szczyt jest przeciągany w Polsce o tych kilka dni jeszcze dla Tour de Pologne, bo właśnie możemy sobie obejrzeć World Tour. Nauczyliśmy się cieszyć tym świętem kolarstwa, nauczyliśmy się cieszyć kolarstwem przy trasie naprawdę tłumy widzów. Jak na tak niewielki wyścig, jak na wyścig jednak z nie najlepszą obsadą, to były naprawdę tłumy widzów przy trasach i to super wyglądało. Ci kibice entuzjastyczni, w zasadzie przy premiach, w miejscowościach, na premiach górskich, już nie mówię o tym weekendzie dla amatorów w Bukowinie, gdzie był Tour de Pologne, gdzie były jakieś inne imprezy towarzyszące. Wydaje mi się, że z punktu widzenia kibiców dawno tylu nie było, a generalnie tych kibiców na trasach jest sporo. Myślę, że tutaj spore znaczenie po pierwsze pogody, po drugie no jednak tego tournée pożegnalnego Rafała Majki, które udało się częściowo, ale Rafał Majka mimo kontuzji, mimo upadku na etapie do Wałbrzycha w dobrej dyspozycji żegnał się z kibicami i myślę, że część tutaj fanów przy trasach przyszła Rafała Majkę pożegnać i mu podziękować. Ale wyglądało to wszystko Wszystko dobrze. Wyglądało to też dobrze w telewizji. Oczywiście są różne zastrzeżenia co do tego, że te transmisje od startu do mety z jednej strony są niepotrzebne, a z drugiej strony tak naprawdę nie są całkiem od startu, bo są czterogodzinne, w związku z tym tutaj na przykład te miejscowości startowe, które jakby na to nie patrzeć, płacą za obecność w telewizji, nie są eksponowane tak, jak mogłyby być, ale tak czy inaczej długie transmisje pokazujące wiele, pokazujące prawie całą rywalizację, formowanie się ucieczek, wczesne premie lotne i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego Eurosport, to warto zaznaczyć, Eurosport Polska zrobił tutaj duże wydarzenie. Mieli studio, mieli ekstra materiały, mieli swoich wysłanników na trasie i to nie byle jakich, bo byłych zawodowców, Macieja Bodnara, Maję Włoszczowską. Robili dodatkowe materiały, mieli studio <laughs> prawie jak z telewizji śniadaniowej. Myślę, że tutaj też ta obecność polskiego Eurosportu, który jednak w środowisku kolarskim, w środowisku kibiców kolarstwa, no, ma duży autorytet, jest pierwszym źródłem, z którego wielu ludzi zainteresowanych kolarstwem mniej lub bardziej czerpie informacje. Tych informacji w Eurosporcie było dużo na socialach Eurosportu, na grupie eurosportowej, więc to też robiło dodatkowe zasięgi i wzbudzało zainteresowanie, więc dla Tour de Pologne wyszło to wszystko na dobre. Oczywiście były kontrowersje związane z tą neutralizacją na etapie do Wałbrzycha, o tym za momencik. Uważam, że kontrowersje jako takie i to, coś gdzieś tam się pojawiało w mediach społecznościowych, w tym zagranicznych, no nieuzasadnione, bo to wydarzenie losowe. Ale po kolei przechodźmy już do części sportowej, bo ta też no, wymaga jakiegoś komentarza, może nie bardzo głębokiego, ale wymaga. Trasa anonsowana była jako wymagająca, była na tyle wymagająca, na ile może być. Istotne jest to, że mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery sprinty z peletonu. Ten etap do Wałbrzycha zneutralizowany, ale myślę, że on zakończyłby się realnie podobnie jak etap do Zakopanego. W związku z tym mamy na etapie Wrocław-Legnica taki faktycznie legitny sprint z peletonu, tam Olaf Kooij. Etap do Karpacza górzysty z górskim sprintem, z nie bardzo dużą selekcją, ale jednak z pewną selekcją. Tutaj niespodzianka, Paul Lapeira Z Decathlonu wygrywa. Idealny timing na Orlinku. Ten finish tego wymaga. No i Paul Lapeira tutaj <laughs> pogonił Jana Christena z UAE. Jan Christen to wymaga komentarza. Jan Christen, młody zawodnik, młody Szwajcar o dużym talencie, wielkim potencjale i dużym ego, który jeździ jak wariat, <laughs> atakuje trochę nierozważnie, nieroztropnie, często gdzieś wbrew taktyce swojego zespołu, to było widać na Tour de Suisse, gdzie, o ile pamiętam, Mikkel Bjerg skomentował jazdę, że Christen ma dobre nogi, to mógłby je wykorzystać dla drużyny, a nie dla siebie. Tam Christen się wycofał z tego wyścigu, nie wiadomo czy chory, czy obrażony. W San Sebastian, gdzie gonił za Giulio Ciccone, trudno powiedzieć, czy on skasował swojego kolegę z drużyny Del Toro, czy nie, ale też taka jazda no, wątpliwa taktycznie na Tour de Pologne, liczne ataki, bardzo dużo szarpania, ale para w gwizdek. No i tutaj z kolei Rafał Majka po etapie do Karpacza skomentował, że gdyby Christen wytrzymał chwilę, pojechał lepiej taktycznie, to pewnie by wygrał i miałby koszulkę lidera. No i etap trzeci, etap do Wałbrzycha, fajna górska trasa, niestety z kraksą na ostatnim zjeździe, na przedostatnim zjeździe, tam sama czołówka peletonu jadącego, już ścigającego, będącego blisko za ucieczką, wpadła do rowu. No i przykra, trudna sytuacja, ponieważ choć nie leżało wielu zawodników, to wielu było mocno poszkodowanych i wymagało opieki medycznej, w związku z tym tutaj karetki były zajęte, a ponieważ karetki były zajęte, to trzeba było ten etap na chwilę zatrzymać. Tutaj też były kontrowersje związane z tym, że sędziowie, prawdopodobnie komisarze UCI prawdopodobnie źle oszacowali, który zawodnik był gdzie w peletonie, w związku z tym po restarcie rywalizacji finiszowali z grupy, gdy ta dogoniła ucieczkę, finiszowali zawodnicy, którzy już wcześniej odpadli z peletonu. Michał Kwiatkowski rozprowadził Bena Turnera, no, które w zasadzie tego etapu wygrać nie powinien, no ale było jak było. Trochę tutaj się wylało na Tour de Pologne, ale takie sytuacje się zdarzają w tym momencie na wyścigach. Ja uważam, że jeśli należy zadbać o bezpieczeństwo, w sensie jeśli właśnie jest są trudne warunki albo no, obsługa medyczna jest na tyle zajęta, że zgodnie z przepisami jej zaczyna brakować, to należy ten wyścig zatrzymać, tylko należy to zrobić lepiej. Tutaj uwaga do komisarzy UCI, nie pierwszy raz, że powinni zrobić to lepiej, ale takie sytuacje się zdarzają na wyścigach większych, bardziej eksponowanych, z lepszą listą startową. Kilka lat temu pewnie ten wyścig by jechał dalej, a zawodnicy leżeli w rowie, już tak mówiąc brutalnie. Więc trochę business as usual. Uważam, że fakt tej neutralizacji to jest właśnie wyraz jakiegoś postępu w kolarstwie i dbania o bezpieczeństwo zawodników. Też to raczej był przypadek losowy, bo kolarze już, ponieważ jeździli na rundach, kolarze już tą drogą jechali, zresztą ta droga miała nie najgorszą nawierzchnię. Popełnili gdzieś jakiś błąd po prostu. No ale Baroncini z UAE naprawdę poważnie kontuzjowany, nie wiem, jak tam dalej sytuacja wygląda, nagrywam w poniedziałek rano, w niedzielę jeszcze był utrzymywany w stanie śpiączki farmakologicznej, w stanie stabilnym, ale z poważnymi obrażeniami twarzy. Poważnie potłukł się Lapeira, musiał wycofać się z wyścigu Matias Vacek, który był jednym z faworytów, poważnie kontuzjowany Rafał Majka, który potem mimo bólu wrócił do dyspozycji, ale już raczej pracował na swoich kolegów niż starał się zabawiać kibiców swoimi atakami, ale i tak wydaje mi się, że na to, co mógł, to zrobił dużo. Natomiast co jest istotne, no to ten etap do Wałbrzycha trochę stracony i nie przez tę kraksę, nie przez tę neutralizację, tylko stracony przez układ trasy, bo myślę, że co by się tam nie wydarzyło, to po ostatnim podjeździe do mety w Wałbrzychu było za dużo w terenie płaskim, za dużo w terenie otwartym, za dużo po takich szerokich drogach i to wszystko raczej by się zjechało tak jak na etapie do Zakopanego i mielibyśmy finisz może nie z tak dużej grupy, ale z kilkunastu, może 20, może 30-osobowej i znowu wygraną jakiegoś klasykowca lub sprintera. Etap do Cieszyna podobnie, tutaj tego akurat się spodziewaliśmy, że te podjazdy w połowie etapu no nie zrobią selekcji. Natomiast rundy w Cieszynie takie typowo klasykowe. No i tutaj znów Kwiatkowski rozprowadzający <laughs> zawodników Ineosu, ale Paul Magnier, młody Francuz z Soudal Quickstep, no objechał ich w tempie atomowym. Piękne, piękne, imponujące zwycięstwo. To jest kolejna wielka gwiazda sprintu i to może być Jakaś nadzieja dla drużyny Quickstepu po odejściu Remco Evenepoela. Ta drużyna będzie się przebudowywać w stronę znowu sprintersko-klasykowej. Pozyskali, już ogłosili transfer z powrotem, znaczy nie z powrotem, ale transfer dobrego zawodnika, dobrego, doświadczonego klasykowca Dylana Van Baarle. W związku z tym tutaj ta dywizja brukowo-klasykowa rośnie w siłę. Z powrotem w Quickstepie, te brukowane uliczki w Cieszynie i wygrana Paula Magniera tutaj też to potwierdzają. Etap do Zakopanego stracony znów trochę jak etap do Karpacza, ale tutaj tego się spodziewaliśmy, mimo licznych podjazdów, mimo jak na polskie warunki ciężkich podjazdów, za dużo odległości między nimi. Ostatni podjazd na Gubałówkę, kolejne ataki Christena. Jan Christen atakował też z Bettiolem na zjazdach. Zrobił co mógł w tych warunkach, ale złapani i z kolei znów atomowy finisz kolejnego młodego zawodnika wielkiej gwiazdy, Matthew Brennan wygrywa w Zakopanem. W związku z tym tutaj mieliśmy w zasadzie wszystkich zawodników, po których spodziewaliśmy się, że etapy sprinterskie czy około sprinterskie wygrają. Oni te etapy wygrali. Kooij, Brennan, Magnier. Etap do Bukowiny, najbardziej selektywny, tutaj zaskakujące rozstrzygnięcie, <laughs> pardon, Wiktor Langelotti z Monako. On się bardzo dobrze pokazał już na etapie do Karpacza, w Zakopanem, w sensie na Podhalu w Bukowinie. Lapeira, który też leżał w tej kraksie na etapie do Wałbrzycha, już zmęczony i poobijany, nie wytrzymał tempa. Było sporo selekcji na Gliczarowie. Rafał Majka faktycznie tutaj podkręcał tempo, Christen atakował, ale to wszystko było rozgrywane pod McNulty'ego tak naprawdę z jednej strony, jeśli chodzi o ekipę z Emiratów, a pod Tiberiego, jeśli chodzi o Bahrajn. Dwóch zawodników, którzy dobrze się spisują w górach i dobrze jeżdżą na czas. Oni rozgrywali ten etap dla siebie. McNulty skoczył w samej końcówce, kiedy już nie wytrzymał tempa Tiberi, ale z grupki pościgowej Langelotti <laughs> wyskoczył jak z procy. Bardzo, bardzo dynamiczny finish. To jest w ogóle mega duże zaskoczenie. To jest zawodnik, który ma 30 lat, który w wieku 30 lat dołączył do Ineosu z drugodywizyjnej grupy hiszpańskiej. No i tutaj był blisko, blisko wielkiego sukcesu w klasyfikacji generalnej wyścigu tourowego, ale tak koszulka lidera na jeden dzień oraz wygrana etapowa to jest jego życiowy sukces. Langelotti nie obronił się na czasówce w Wieliczce, którą zgodnie z przewidywaniami wygrał McNulty. To jest jego duży sukces również. To jest jego również duży sukces. Drugi w generalce Antonio Tiberi. Antonio Tiberi, który Tour de Pologne, i to jakby zadeklarował, powiedział wprost, traktuje jako przygotowanie do hiszpańskiej Vuelty. Jeśli Tiberiemu dobrze pójdzie na hiszpańskiej Vuelcie, No to będzie to plus dla Tour de Pologne. Być może kolejni zawodnicy w przyszłości będą wybierać nie Vuelta a Burgos, a właśnie Tour de Pologne, chociaż to zdarzało się w przeszłości, ale no poniekąd trzeba będzie, znaczy trzeba <laughs> będzie, nic nie trzeba będzie, warto będzie przyglądać się Tiberiemu na Vuelcie i temu, jak Tour de Pologne wpłynął na te jego przygotowania. Trzeci w generalce dzięki dobrej czasówce Sobrero, czwarty Jan Christen, Langelotti piąty, szósty Bettiol, który dla Astany tutaj trochę punktów ugrał. Astana, przypominam, ściga się o licencję World Tourową i punkty z Tour de Pologne dla niej cenne. Rafał Majka na miejscu ósmym. Myślę, że pożegnał się w dobrym stylu z polskimi kibicami, mimo tych perypetii na etapie do Wałbrzycha. Z kolei Michał Kwiatkowski, który tutaj no, robił znakomitą robotę, wyścigu nie ukończył, chory, dużo było zawodników chorych na tym wyścigu, dużo się wycofywało. No niestety, podobno COVID w ogóle wrócił do peletonu. Jeśli chodzi o polskich zawodników, Michał Pękala 22, Mateusz Gajdulewicz 30, Marcin Budziński 30, 33, Filip Maciejuk 59, tak jak patrzę, Tomasz Budziński 80, Patryk Stosz 111, ukończyło 112 zawodników, ale co istotne, Patryk Stosz dzięki aktywności na premiach lotnych z koszulką najaktywniejszego. Tomasz Budziński próbował walczyć w klasyfikacji górskiej, ale tutaj zdecydowanie bardziej zdeterminowany był Timo Kielich z Alpecinu, który no jak szalony zbierał punkty na kolejnych premiach górskich. Widać bardzo mu na tym zależało. Klasyfikację punktową wygrywa Ben Turner, najlepszą drużyną Emiraty. No i tak, kończymy ten wyścig. Oczywiście są wątpliwości co do trasy, czy można tutaj z polskich podjazdów wyciągnąć więcej. Pewnie można, ale dobrze wiecie, że uwarunkowania samorządowo-sponsorskie są takie, a nie inne. W związku z tym, aby otworzyć trochę bardziej rywalizację, no bo nie ukrywajmy, no polskie podjazdy to mówił Maciej Bodnar, ale to też widać po prostu po tym, jak obecnie jeżdżą zawodowcy. Polskie podjazdy no nie wprowadzą selekcji w zawodowym peletonie i to nawet w zawodowym peletonie, w którym są ci zawodnicy z drugiego szeregu zawodowego peletonu. Tych podjazdów jest za mało, są od siebie za daleko, są za mało strome. Realnie, żeby dokonać selekcji, potrzebny jest gliczarów.
Fakt faktem, zawodnicy też nie jeździli tutaj jakimś absurdalnie wysokim tempem, no ale oni mają mózgi, słuchajcie, kolarze myślą, tak? Nie tylko dyrektorzy sportowi im mówią przez słuchawkę, nie dajcie sobie wmówić, że to kolarze robią tylko to, co im powiedzą przez słuchawkę. Kolarze myślą, kolarze wiedzą, mają swoje doświadczenie, wiedzą, że jeśli podjazdy są od siebie oddalone, wiedzą, że jeśli z ostatniego podjazdu do mety jest kilkanaście kilometrów zjazdu, no to oni nie pójdą all out po to, żeby stracić energię i po to, żeby im ktoś jeszcze poprawił, bo nie ma możliwości przy prędkościach, a prędkości wiążą się z oporem aerodynamicznym, przy prędkościach, z jakimi obecnie jeżdżą zawodowcy, nie ma możliwości, żeby ta selekcja się zrobiła. W związku z tym moja propozycja, podpowiedź, można byłoby utrzymać trasę w tym stylu jak w tym roku, bo ona naprawdę była fajna, była malownicza, jechała przez ładne okolice, pokazywała zabytki, pokazywała przyrodę, ale właśnie na przedostatnich podjazdach, jeśli etap kończy się tak jak w Karpaczu albo w Bukowinie na podjeździe, więc tam na przedostatnim podjeździe albo na ostatnim podjeździe, tak jak na etapach do Zakopanego i do Wałbrzycha, zrobić premię bonusową, taką jak bywają na Tour de France, taką jak bywały w tym roku na tych właśnie pagórkowatych, ale nie na górskich etapach na Tour de France kobiet, co zachęciłoby do ataków, co zbalansowałoby trochę czasówkę, bo ta czasówka wydawałoby się, że będzie balansować klasyfikację generalną, ale mimo że była krótka, to ona przeważyła, w związku z tym te dodatkowe sekundy na premiach bonusowych mogłyby tę rywalizację z jednej strony trochę rozbić, bo byłyby trochę większe różnice, jeśli ktoś decydowałby się na tych premiach walczyć, a z drugiej strony takie 20-30 sekund zdobyte na metach i na premiach bonusowych właśnie balansowałoby taką krótką 12-13 kilometrową czasówkę. Myślę, że to jest fajny pomysł, który z jednej strony uatrakcyjniłby rywalizację, a z drugiej spowodowałby, że może zawodnicy na tych ostatnich podjazdach jechaliby bardziej agresywnie i bardziej ryzykowaliby atak, nawet jeśli miałby zakończyć się niepowodzeniem, bo przynajmniej mieliby te sekundy bonifikat. No i tutaj wychodzę z takim pomysłem, z taką propozycją, może ktoś w Lang Teamie jednak posłucha tego materiału i to do niego dotrze, bo to uatrakcyjniłoby wyścig i sprawiłoby, że ze sportowego punktu widzenia byłby ciekawszy, nawet w tych ramach, które z różnych powodów, jak wiecie, właśnie sponsorskich, samorządowych, to już wszystko wiecie, bo słyszeliście to dziesiątki, dziesiątki razy w telewizji, w mediach, że trasa jest jaka jest, bo taka być musi, to w tych ramach ten wyścig może byłby ciekawszy. No i kończę, <laughs> bo cóż więcej powiedzieć. I tak wydaje mi się, że właśnie jak na wyścig z tego drugiego szeregu, to jest dużo treści <laughs> wyprodukowanych, ale zostały one wyprodukowane dlatego, że ten wyścig jest u nas, jest nasz, w związku z tym nas interesuje. <laughs> Zatem, moi drodzy, ja biorę chwilkę oddechu, będą jakieś materiały między Tour de Pologne a Vueltą, ale biorę chwilkę oddechu na Vueltę, która, żeby mieć dyspozycję na Vueltę, która pod koniec miesiąca się zaczyna. O ile się nie mylę, od dziś mamy jakieś 12 dni do rozpoczęcia tego wyścigu, ale rzeczy się dzieją, więc będę relacjonował również. <laughs> Także, moi drodzy, dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!